Halo, witam. Taka mała aktualizacja odnośnie tych włączeń, wyłączeń, bo temat mnie dosyć nurtuje. Teraz są parametry takie, czyli mamy tam wodę prawie czterdzieści, grzanie jest tam tylko trzydzieści dwa, bo zmniejszyłem. E, oczywiście grzejniki, zwykły dom, lek-, lekko ocieplony, siedem stopni na zewnątrz obecnie jest, w nocy było minus dwa, prawie minus trzy. I pokażę Wam, tak jak wcześniej w filmach pokazywałem, że udało mi się zmniejszyć ilość włączeń i wyłączeń. Tak teraz się trochę zmieniło. O, tutaj może sprężarkę pokażemy. W sumie nie jest to dwukrotnie tak, jak u niektórych widziałem. I to mnie też zastanawia, bo rozmawiając nawet z instalatorami i oni twierdzą, że to jest normalne, że w ciągu roku, czyli na przykład w ciągu godziny powinno się włączać nie więcej niż dwa razy. U mnie to się nie włącza ledwo co, ledwo jeden raz i myślałem, że to jest za dużo, a się okazuje, że to niby jest normalne, więc nie wiem do końca, jak to jest z tymi sprężarkami, czy jeśli pompa ciepła jest ustalona na przykład na pracę na dwadzieścia czy tam dwadzieścia pięć lat, jak to podają, no to to jest właśnie przy takiej częstotliwości włączeń wyłączeń, czy to jest tak, że może tyle działać, ale jak zminimalizujemy, nie wiem do ilu w sumie, <laughs> może wy macie jakieś informacje większe, ale instalatorzy twierdzą, że jeśli tu jest całkowity czas działania jest dwa razy mniejszy niż ilość włączeń wyłączeń, to jest ok. Jeśli jest to więcej, no to już nie jest ok. Więc ciężko mi od-, e, się odnieść. Oczywiście te, teraz ta wartość się mm, wyrównała i e, przekroczyła ilość włączeń wyłączeń. Wcześniej miałem to w podobnym, w podobnej proporcji, nawet jeszcze większej. Potem zmieniłem tą deltę T na y, bodajże siedem stopni. No i jak było jeszcze zimno dosyć, to wtedy faktycznie y, tych włączeń i wyłączeń bardzo mocno spadło. Prawie połowa. No a teraz widzicie, bardzo szybko się dogoniło. Co tu jeszcze mogę Wam pokazać? Monitor energii. Obecnie nic. Tylko pompka sama chodzi. Historia poboru. Mogę Wam pokazać na przykład w ciągu tygodnia, jak to wyglądało. Jakie skoki są. Tu oczywiście jest dzisiaj bardzo mało jeszcze, bo to jest dopiero południe. Wczoraj było siedemnaście, osiemnaście. Wcześniej w ciągu dnia wyłączałem całkiem pompę, bo stwierdziłem, że jak słońce mocno świeciło, to niepotrzebne, więc dos-, dosyć dużo mniej to wyszło. Oczywiście tą wartość, którą tu widzicie, to możecie sobie dodać trzydzieści trzy procent. U mnie dokładnie tyle wychodzi i nie rozumiem tego za bardzo, bo wszyscy podają, że tam o dziesięć do piętnastu procent może być różnicy. No u mnie jest trzydzieści trzy dokładnie, <clears throat> niezależnie jaki dzień. Na podliczniku to sprawdzam, więc to jest dziwne.
Więc tak to wygląda. Pokażę Wam za chwilę, jak wygląda mój dach, który zrobiłem właśnie, pomalowałem na biało. Momencik, wskakuję. Wchodzimy do góry. Zrobimy teleport trzy, cztery. O! Patrzcie to. Widzicie jakiś śnieg? Zima. Ale wieje. Nieprzyjemnie jest. Patrzcie, jak bielutko. Już kamera nie daje rady. To jest ze słońcem. Zobaczcie pod słońce. Ma odbijalność podobno sto dziesięć. Idealna biel ma sto, to ma sto dziesięć, tak twierdzą. Co myślicie? Słońce świeci na maksa. Jest oczywiście zimne jak lód. Tam naprawiałem dach. Tak to wygląda. Jestem ciekawy, jak panele tu wejdą. Zobaczymy, o ile będą lepsze uzyski niż panele mają tak naprawdę. Czy faktycznie coś więcej są w stanie przygarnąć. Jeszcze na dole zobaczymy. Hop i na dole. Na dworze jest dosyć zimno już. Teraz niby pokazuje sześć stopni, siedem, a tak naprawdę jest około trzech, czterech. A tu przy tym wiatraku jest o wiele, wiele zimniej. Tu ciekawostka taka, że jak stanie się idealnie przed tym, to tak nie wieje, prawie nie czuć. Dopiero jak delikatnie się przesunę o tu, albo tu, to jest mróz. A na wprost ten wiatrak tak nie, nie ciągnie, dopiero jak się zbliżę bardzo mocno. No ale to tak śmigła działają. Tutaj dołożyłem sobie, zwróćcie uwagę, takie płytki położyłem jak kapie po prostu, bo nie ma żadnego ściekacza, ale na, na razie to daje radę. W tych miejscach, gdzie najbardziej leciało, w tych punktach po prostu sobie dołożyłem te płytki i leci wszystko tam w kamyszek. No ale powiem wam, że powiedzcie coś więcej o tych włączeniach i wyłączeniach, czy to jest w ogóle kwestia do jakichś pogłębień informacji, zmartwień czy cokolwiek, czy po prostu sobie odpuścić. Dobra, powodzenia u was, pozdrawiam.